Jeśli marzysz o graniu swoich ulubionych utworów, nie wydając przy tym fortuny, odkryj naszą ostateczną selekcję klawiszy pianin z najlepszym stosunkiem jakości do ceny. Wybraliśmy te modele, porównując responsywność i ciężar klawiszy, wierność brzmienia, dostępną polifonię, moc głośników, wbudowane funkcje edukacyjne oraz opcje łączności Bluetooth. Niezależnie od tego, czy jesteś początkującym szukającym lekkiego instrumentu do ćwiczeń w domu, czy doświadczonym muzykiem potrzebującym wszechstronnego narzędzia na scenę lub do studia, te kompaktowe, przenośne i solidnie wykonane modele zapewnią Ci wrażenia prawdziwego pianina, szeroki wachlarz możliwości twórczych i znakomite osiągi za każdy zainwestowany euro. Sprawdź bezpośrednie linki i aktualne oferty w opisie filmu. Numer 1. ALESI. ALESI został stworzony z myślą o tych, którzy dopiero zaczynają przygodę z pianinem i chcą eksplorować ogromne spektrum brzmień bez zbędnych komplikacji. Jego 61 klawiszy w pełnym rozmiarze cechuje lekki skok, idealny do nauki prawidłowej techniki i skal zarówno prawą, jak i lewą ręką. Wbudowane głośniki stereo dostarczają czystego, zrównoważonego dźwięku, wystarczającego do samodzielnych ćwiczeń bez potrzeby zewnętrznego nagłośnienia. W sercu instrumentu kryje się ponad 300 różnych brzmień, fortepiany akustyczne i elektryczne, organy, smyczki, syntezatory, basy, dęte oraz zestawy perkusyjne, dostępne za pomocą obrotowego pokrętła. Każde brzmienie można aktywować w trybie dual, co pozwala na nakładanie dwóch warstw, np. fortepianu i padów smyczkowych, tworząc bogatsze tekstury bez dodatkowych modułów. Aby wspomóc poczucie rytmu, ALESI oferuje automatyczne paterny akompaniamentu, które synchronizują się z lewą ręką, pozwalając prawej skupić się na melodii. Dostępne za pomocą obrotowego pokrętła. Wbudowane głośniki stereo dostarczają czystego, zrównoważonego dźwięku. Numer 2. YAMAHA. Ten model jest idealny dla tych, którzy potrzebują lekkiej, łatwej do przenoszenia klawiatury, a jednocześnie nie chcą rezygnować z charakterystycznego brzmienia YAMAHA. Z 61 klawiszem i wagą nieco ponad 3 kg zmieści się na każdej półce czy w bagażniku. Można go zasilać z sieci lub z użyciem baterii, co pozwala grać wszędzie, w salonie, na lekcji czy podczas rodzinnych spotkań, bez szukania gniazdka. Po włączeniu otrzymujesz dostęp do 144 brzmień, fortepianów, organów, sekcji smyczkowej, dętej i egzotycznych instrumentów. Wybór tonów to kwestia wprowadzenia numeru i potwierdzenia. YAMAHA udostępnia także 158 stylów akompaniamentu automatycznego. Wystarczy nacisnąć klawisz z toniką, a keyboard w czasie rzeczywistym generuje linię basu i perkusję.
Dla początkujących tryb Smart Chord upraszcza akordy do jednego palca. Funkcja Duo dzieli klawiaturę na dwie identyczne strefy z tą samą centralną oktawą. Doskonałe rozwiązanie do nauki pod okiem nauczyciela, gdy obie osoby grają równocześnie, nie przeszkadzając sobie nawzajem. Po włączeniu otrzymujesz dostęp do 144 brzmień fortepianów, organów, sekcji smyczkowej, dętej i egzotycznych instrumentów. Wybór tonów to kwestia wprowadzenia numeru i potwierdzenia. Numer 3. RockJam z 54 nieco pomniejszonymi, ale wygodnie rozstawionymi klawiszami. RockJam to doskonały wybór dla dzieci i początkujących pianistów. Klawisze są odpowiednie dla małych dłoni i umożliwiają ćwiczenie skal oraz akordów bez wymuszania nieergonomicznej pozycji. Wbudowane głośniki stereo zapewniają odpowiedni poziom głośności do ćwiczeń w domu, a wyjście słuchawkowe pozwala grać o każdej porze, nie przeszkadzając innym. W zestawie znajduje się zasilacz sieciowy, składana podpórka na nuty lub tablet oraz kolorowe naklejki edukacyjne ułatwiające rozpoznawanie klawiszy C, D, E w trakcie pierwszych lekcji. Dodatkowo RockJam oferuje dostęp do interaktywnych lekcji online z wideotutorialami i ćwiczeniami synchronizowanymi z klawiaturą, co czyni naukę angażującą i przyjemną. Dzięki kompaktowej budowie RockJam łatwo przeniesiesz między pokojami lub do sali muzycznej. Funkcja Duo dzieli klawiaturę na dwie identyczne strefy z tą samą centralną oktawą. Doskonałe rozwiązanie do nauki pod okiem nauczyciela, gdy obie osoby grają równocześnie, nie przeszkadzając sobie nawzajem. A wyjście słuchawkowe pozwala grać o każdej porze, nie przeszkadzając innym. W zestawie znajduje się zasilacz sieciowy, składana podpórka na nuty lub tablet oraz kolorowe naklejki edukacyjne ułatwiające rozpoznawanie klawiszy C, D, E. Numer 4. CASIO. CASIO udowadnia, że kompaktowa klawiatura może oferować bogactwo funkcji, zachowując prostotę obsługi dla początkujących. Waży zaledwie 3 kg i 300 gramów, a wbudowany uchwyt pozwala zabrać ją ze sobą jak aktówkę. Wystarczy chwycić, postawić na stole lub zabrać na próbę, bez ciężkiej torby. Zasilanie może pochodzić z dołączonego adaptera lub z 6 baterii AA, dzięki czemu zagrasz wszędzie, w plenerze, na lekcji czy w dowolnym pomieszczeniu bez gniazdka. Obudowa z wysokiej gęstości tworzywa i solidna kratka ochronna wytrzymują codzienne użytkowanie. Generator dźwięku AHL udostępnia 400 brzmień, fortepiany, syntezatory vintage, organy, zniekształcone gitary, elektryczne zestawy perkusyjne oraz instrumenty świata, sitar, shamisen, kalimba, egzotyczne flety. Krótki wyświetlacz LCD pokazuje numer brzmienia, skróconą nazwę, odtwarzaną nutę i tempo. Przycisk Layer nakłada dwa dźwięki, np. fortepian i smyczki, tworząc imponujące pejzaże dźwiękowe bez dodatkowego sprzętu. Generator dźwięku AHL udostępnia 400 brzmień, fortepiany, syntezatory vintage, organy, zniekształcone gitary, elektryczne zestawy perkusyjne oraz instrumenty świata, Sitar, shamisen, kalimba, egzotyczne flety. Krótki wyświetlacz LCD pokazuje numer brzmienia, skróconą nazwę, odtwarzaną nutę i tempo.